Siemaneczko, z tej strony AMURTV.
Cześć.
Dzisiaj jesteśmy na zbiorniku w Rogowie, w okręgu skierniewickim, województwo łódzkie. Jest to już jesień, więc mamy tutaj nastawienie na dwa klasyki.
No, będziemy łowić na dwa klasyki, na pinkę.
Nastawienie tutaj pod bardziej pod leszczyka, pod jakąś może płotkę jak się trafi, może jakaś inna drobnica, zobaczymy jak będzie.
Postaramy wam się coś pokazać.
A teraz przechodzimy do robienia zanęty, a zanim to pamiętajcie jeszcze o subskrypcji, zostawienie także łapki w górę, napisaniu komentarza o tym materiale, nie zapomnijcie go także zostawić znajomym.
Łapeczkę.
Zaczynamy od zanęty z Wandema Super Crack Black, to czarna wersja. Dobra, sypiemy ta Janka na wstępie. Widzicie, jest ciemna. Dobra. Chyba tyle ci wystarczy, co?
No jeszcze troszkę.
Jeszcze trochę chcesz?
Oj, byl.
Dobra, jeszcze dla siebie biorę paczuchy. Ja ci na samą spożywkę czystą, bez gliny, bez niczego. Czysta spożywka u mnie będzie. Jak chciałeś, dosypiemy z PotraFisha glina Extra Strong. To jest taka rzeczna, dość ciężka glina typowo pod leszcza. Się tu wsypiemy, żebyś miał.
Wstyd wszystko.
O. Mamy tutaj także atraktor w proszku. Połowy proszku. Chlebka fluo. Pyk. Przemieszamy całą zanętę, a także ją dobierzymy. Mamy tutaj Janka zanętę już dobierzoną.
Tu.
Jak widzicie, jest ona z...
Zanętą z kukurydzą.
Jest także to jeszcze ziemia, Janka zanęcie. Jak widzicie, kolorystycznie za bardzo się nie różni od mojej. Jest taka dość podobna. Jak widzicie, tylko że moja jest taka bardziej yy, jak pyłek. W miarę. To są jeszcze jakieś grudki. Janka jest o wiele więcej tych grudek, jak widać. A oprócz tego mamy tu jeszcze kukurydzę z yy, mieloną. Jest taki w miarę pyłek, będziemy dodać do koszyka. No i kończymy teraz właściwie już płukanie robaków. Przesuwujemy te robaki do pudełka. One są obecnie mokre, więc tutaj, żeby nam nie wychodziły, one nam będą wychodzić z tego pojemnika. Użyjemy dodatku mm, z Wandema Secret.
I to nam da po pierwsze ładny zapach tych robaków, a po drugie da nam to, że będą o wiele suchsze, nie mam tak za bardzo z tego właśnie pojemnika nam wychodzić. I ma też powiedzieć, że mam taki jakby mm, takiej panierce takiej zapachowej przy okazji, bo te są właśnie, widzicie, oblepione. Pachnie takim zapachem, mm, może być takim trochę z owocowym jakby. No i dobra, i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą naszą taktykę, czyli dwie zanęty, kukurydza i robaki, dwa klasyki i łowimy. Łowimy sobie się bez zanęty, na same robaczki.
O. Eh.
I jest jazgarz. Tak?
No, jazda, jakie fajne.
Jazgarz, dobrze widzę.
No.
I to bez zanęty było tak koło brzegu rzucone, żeby po prostu w czasie rozkładania wędka już właśnie pracowała na jakieś branie i wypracowała jazgarza.
A było tylko tak. O.
Pomiędzy tutaj naszym łowieniem drobnicy rozkładamy sobie długą wędkę.
Dobra, położymy kij. Nabijemy robaczki.
Białe czy pieńki.
Jeszcze mam jednego, no tak. Jeszcze by się tu przydał jakiś. Że czerwony, taki żyjący. Grubo pojedziemy tam. No, tak. Odstawimy robaczki. Damy zanętę. O. Sypiemy parę robaczków. O. I tego rzucimy. Tak jak mówiłeś, na zanętę samą spożywkę.
Najwyżej będziemy jeszcze kombinować z kukurydzą, żeby coś się wyróżniało, a następnie czysta zanęta.
I już jest w wodzie, proszę.
Nabijamy teraz Janka wędkę.
Nabijemy teraz to. Damy parę robaczków. Zasypiemy.
O. I rzucamy. No i poszło.
No i czekamy na obydwu wędkach na pierwsze jakieś skubnięcie. Mam nadzieję, że jakieś fajne rybki. I czekamy na jakieś kolejne skubnięcie, bo już jedno było. Takie na razie nie do zacięcia za bardzo, ale zobaczymy, co się okaże za chwilę. Jest coś i u mnie, pierwsza rybka.
A podbierak mamy rozłożony?
Nie, jakaś płotka? Płotka chyba
Poczekaj, ja wezmę ten podbierak. Weź. Aha.
Jest leszczyk.
Odpiąć ci go?
Tak, może odpiąć go. Jest pierwszy taki leszczyk, nieduży.
No się zapiął. O.
No, nieduży leszczyk do wody wraca. I pierwsza fajniejsza rybka zaliczona już jest. Prosto nam nabić teraz koszyk, zarzucić i czekać na jakiś kolejny okazik.
Założymy kukurydzy na wierzch.
Zauważyliśmy, że jak dokładamy kukurydzę, są zdecydowanie takie pewniejsze brania. Rybka tak fajnie zaczyna pobierać.
Tak, jakby takiego smużka robiła, nie?
No, możliwe, że te frakcje trochę po prostu ją pobudzają też do ataku, takie jaśniejsze. Jak widzicie, też łowimy dość, no powiedzmy, że blisko brzegu.
To tam do brzegu jeszcze brakuje ze dwa trzy metry, no. Staramy się. Bliziutko tam podrzucasz pod tą wyspę. O, u mnie wygięło kija. I całe branie. Można było przyciąć, no. Przygięło coś. I koniec.
Poczekamy jeszcze chwilę i przerzucamy kija.
No i wychodziłoby na to, że trzeba obcierki dzisiaj zacinać. Bo niestety rybka już nie chce powtórzyć brania po raz drugi. Jak raz wygnie, to zostawia robaczki.
Trzeba częściej chyba przerzucać, wiesz? Może to przyniesie skutek jakiś. Żeby coś tam się działo.
Dziś jest też w miarę czysta woda, więc to trzeba będzie dość mocno, myślę, też smużyć całą mieszanką, żeby tę rybę ściągnąć.
No to może być. Żeby coś tam się w łowisku działo, prawda?
Jest pierwsza ryba u Janka.
To może zejdzie. Bo taki leszczyk jak u ciebie.
Jest leszczyk, udało się go podebrać.
Na klatę. Bez podbieraka. A, taki jest za duży.
Nie wiem, nieduży ten leszczyk, taki jak mój.
No, mamy po jednym.
No, taki jak mój ten leszczyk, nie jest wcale większy. Do robaczków dobijamy teraz jeszcze zanętę.
Kukurydzy.
Odrobiną kukurydzy, to się fajnie spisuje.
No dobra.
I rzucamy do wody. O, ma coś tu Janek jednak. Miało nic nie być. Tak zapowiadał.
A, jest taki.
Udało się.
Na białego. Taki chyba krąpik. Czy leszczyk. Czy leszczyk. O, odepnij się.
No, nieduży, nieduży niestety. Ale ci tylko takie biorą.
No na razie tak. O, patrz, nie da się wyrzucić. No. Nie da się wyrzucić. Miałem dwa białe, teraz założę dwa czerwone. Linki. Jeden. O, do dwóch.
No, fajnie to wygląda. Co ciekawie, ciekawie.
Czekaj, zrobimy taki myk. Wsypiemy kukurydzy. Trochę. Damy parę robaczków.
Nabijemy dalej koszyk.
No. I na dwa czerwone zobaczymy. Na dwa czerwone pinki rzucimy. Jak się będzie sprawdzało, to na, na twojego kija też tak będzie grubo. O, pyk.
U mnie też przed chwilą było coś fajnego. Wygięło kija, niestety rybka nie zacięta.
Powiedzmy krótko, że nie, nie w tempo. Nie w tempo zacięta, tak?
Dokładnie tak.
Takie delikatne skubnięcie było mniej więcej. Znowu na tego piniuszka dwa takie czerwone pinki. Parę robaków w koszyk, zanęta. Dwa skubnięcia takie. Szczytówkę i na razie spokój. Chyba podbierak.
Co tam masz?
Daj podbierak.
Coś dużego?
No. Mówię ci, daj podbierak. Jak się uda wyjąć, to będzie super. O.
I udało się wyjąć.
Ładne, ładne. Na dwa piniuszki. Taki.
No już fajny, fajny. Jest oto taki fajniutki, ładny, duży.
No, na dwa. Na dwa pinki. A co teraz tylko go wypiąć. O, na dwa takie czerwone piniuszki. O, taki ładny.
O, kalanty.
Mm. Koło pięćdziesiątki, do czterdzieści pięć na pewno, nie?
Na pewno ma czterdzieści pięć, no.
No. No cóż, do wody wracam. Coś mi się tutaj...
No.
Podbierak mi się tutaj troszkę kręca. O, siatka jest. Coś tam jest. Niedokręcony. O, teraz. Niedokręcony podbierak. No. Dwa takie piniuszki. Może coś znajdziemy jeszcze takiego. Żeby mu to założyć.
Dobra. Damy znowu trochę robaków do koszyka. Wrzucimy.
Kukurydzy też?
Nie. Widzę, że kukurydza się nie sprawdza za bardzo. Dobra. Robaczki widzę, że się coś tam dają znać. Wypłukują się może z koszyka, wiesz, i coś tam się dzieje. I znów damy na tego patyka tam. O. I to wszystko. Było widać.
No ale coś tam jest. Pomimo, że brania nie było widać.
O, i zeszedł.
No nie! Straciłeś, naprawdę.
No, i zszedł.
Ech. Chociaż powiedz, że coś fajnego.
No zszedł. No fajnego kija mi wyginało i co z tego. Spiął się. Tylko trawa została.
Ech. No trudno. No trudno. Liczymy na kolejnego.
No. Nie udało się. No dobra, czekamy.
Witam was już po łowieniu.
Udało się coś tam odłowić, ale bardzo słabiutko, słabiutko.
Dzisiaj było ciężko o te brania, ale co nieco się udało to Jankowi pozyskać, mi trochę gorzej.
No, Kamil coś tam odławiał, no ale powiem wam, że bardzo słabiutko. Delikatne brania, trzeba mieć rękę jak gdyby w ręce na kolanie i byle jakieś coś i przycinasz, no trochę odpuścić i po braniu, no co no.
Choć i tak większość Janka brań to było zacinam wędkę w ciemno i coś jest.
No, wskazania były tam i jakaś niby obcierka, kij stoi, luzuje się żyłka, albo zwijam i jest ryba, no co.
I co? No, a u mnie to wyglądało, że jest kij, nagle fu, zabiera kij, ja zacinam i nie ma nic. Zachęcamy do zostanienia subskrypcji z dzwoneczkiem, łapki w górę, a także komentarz z o tym materiale.
Łapeczka.
Nie zapomnijcie także go ocenić znajomym, a my widzimy się w kącikach na kanale. Siema!
Siema.